W tym filmie przedstawię, co twój miesiąc urodzenia mówi o tobie w Brawl Stars. Tak, już dosłownie stworzyłem każdy film z serii Co mówi o tobie. No i dzisiaj przyszedł czas na chyba ostatnią rzecz, czyli na miesiące urodzenia. Tak, ten pomysł dostałem od tego ziomka, więc dzięki bardzo ci za danie mi tego pomysłu. Pozdrawiam serdecznie. No i dzisiaj przedstawię wam właśnie każdy miesiąc, który mamy w roku i co mówi o tobie ten miesiąc, jeśli się w tym miesiącu urodziłeś. I koniecznie oglądajcie do końca, ponieważ może być tak, że jakiś miesiąc nie pasuje do was, więc pod koniec odcinka napisz, w jakim miesiącu się urodziłeś i jaki miesiąc do ciebie najbardziej pasuje. Jestem ciekawy, czy u kogokolwiek to trafiłem, czy wszystko jest kompletnie inaczej. Nie wiem, zobaczymy, więc pod koniec koniecznie piszcie to w komentarzu. No i myślę, że możemy przejść od razu do pierwszego miesiąca, jaki mamy. I pierwszy miesiąc w roku to oczywiście, że jest styczeń. Jeśli się urodziłeś w styczniu, to zawsze jesteś chętny do grania jakiejś rozgrywki, do jakiegoś meczu, ale jesteś również pierwszy, żeby się zrage-quitować i żeby po prostu przestać grać w tą grę. Po prostu jesteś pierwszy do tego, żeby zaprosić jakieś osoby do drużyny, ale również jesteś pierwszy do tego, żeby wyjść z tej drużyny przez to, że się po prostu wkurzysz na swoich teammateów. To jest naprawdę bardzo powszechne i od razu też zaznaczam, że to nie musi mieć zgodności. Ja robię ten film w celach humorystycznych, więc no nie musi to być w żadnym wypadku zgodne. Tutaj nie mam żadnych statystyk, tylko po prostu jest to na takie e, przeczucie. Więc jeśli się urodziłeś w styczniu, to najprawdopodobniej często grasz tego Brawl Starsa, zawsze jesteś pierwszy do grania, ale również zawsze jesteś pierwszy do wyjścia z drużyny, przez to, że po prostu się e, wkurzysz na tą drużynę. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest luty. Jeśli jesteś urodzony w lutym, to oznacza, że jesteś bardzo wielkim szczęściarzem w Brawl Stars, czyli ciągle masz jakieś szczęście, ciągle jakieś wydarzają ci się sytuacje, które są jakieś niewiarygodne, które w ogóle nie powinny się wydarzyć i ciągle po prostu wygląda to, jakbyś miał jakieś cheaty w tego Brawl Starsa, ale w rzeczywistości jesteś po prostu bardzo szczęśliwym graczem. I taka jest prawda z ludźmi, które są urodzone w lutym. Dobra, myślę, że możemy przejść do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest marzec. Jeśli urodziłeś się w marcu, to znaczy, że nigdy nie patrzysz się na mapę, na której grasz, ale zawsze jakimś cudem przeżywasz do końca meczu, jeśli jest to solo showdown, a jeśli są to trójki, to zawsze wychodzi na to, że wygrywasz, a kompletnie nie patrzysz na to, jaka aktualnie jest mapa w grze. Po prostu ciebie to nie interesuje. Ty chcesz po prostu pograć i masz wywalone w to, jaka dzisiaj mapa jest. Po prostu chcesz pograć i nawet nie patrzysz na mapę. To są właśnie ludzie z marca. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest kwiecień. I osoby, które są urodzone z kwietnia, są naprawdę bardzo zabawne, ponieważ te osoby zmieniają częściej skiny niż tryby gry. Taka osoba, która jest właśnie urodzona z kwietnia, ciągle zmienia jakieś skiny i myśli, że dzięki temu, że zmieni skina, po prostu będzie mu się lepiej grało i dzięki temu myśli, że uda się wygrać kolejną grę. I wiadomo, że jest to jakby kompletny żart. Chociaż wiecie co, jak teraz sobie myślę, to może skiny mają jakiś taki malusieńki wpływ na to, czy wygrasz, czy nie, ponieważ jeśli masz takiego lepszego skina, to przeciwnicy mogą się ciebie bardziej bać. Ale to jest temat na inny odcinek, mogę zrobić kiedyś film z tego, czy skiny dają skilla, czy nie, i możemy wtedy o tym pogadać. Dzisiaj gadamy o miesiącach urodzenia, no i przechodzimy teraz do maja. Jeśli urodziłeś się w maju, to jesteś duszą drużyny, dopóki ktoś nie ukradnie ci killa. Czyli zawsze wydaje się, że jesteś spoko graczem, który lubi grać z drużyną, który jest naprawdę bardzo pomocny, dopóki ktoś ci nie weźmie killa, ponieważ jak ktoś ci weźmie killa, to wtedy jesteś najbardziej wkurzoną osobą na świecie, jesteś najbardziej obrażoną osobą i po prostu nie jesteś w stanie nikomu wybaczyć, jak ktoś ci weźmie killa. I to są najprawdopodobniej osoby z maja. Dobra, następny miesiąc to jest czerwiec, no i jeśli jesteś z czerwca, to grasz naprawdę rzadko w Brawl Starsa, grasz dosłownie raz na jakiś czas, ale zawsze uznajesz się, że jesteś takim, no wiesz, dobrym graczem, który po prostu ciągle ogarnia tą grę, jest takim najlepszym z najlepszych graczy, jest po prostu taki super, no ale czy w rzeczywistości jest, to już sam musisz stwierdzić, ponieważ nie wiadomo, czy tak w rzeczywistości jest, to u każdego może być inaczej, ale tak najprawdopodobniej wygląda osoba z czerwca. Dobra, przechodzimy do następnego miesiąca. Następny miesiąc to jest lipiec. No i jeśli jesteś z lipca, to nigdy nie chowasz się w krzakach. Tak jak teraz tutaj ta case, która teraz zginęła w sumie, nieważne, ale jeśli jesteś z lipca, to nigdy nie ukrywasz się w krzakach, ponieważ sądzisz, że osoby, które się kryją w krzakach, to są po prostu tchórze. I ja tak osobiście miałem kiedyś, że jak grałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Brawl Starsa, to właśnie jak grałem z znajomymi, to tak było, że każdy mówił, że jeśli rzeczywiście siedzisz w krzakach, to jesteś tchórzem. Nie wiem, czy to tak dalej jest w Brawl Starsie, czy ludzie dalej tak mówią o osobach, które siedzą w krzakach, że są tchórzami, nie wiem, ale pamiętam, że na początku Brawl Starsa tak zawsze było, że jak siedziałeś w krzakach, to każdy nazywał ciebie tchórzem i pamiętam, jak się bałem, że jakiś z moich znajomych zobaczy, że rzeczywiście kampię w krzakach, ponieważ ja na początku Brawl Starsa zawsze kampiłem w krzakach i no tak niestety wyszło, że po prostu byłem takim typowym kamperem, ale nie jestem z lipca, więc no może to mnie tutaj nie dotyczy. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest sierpień. Jeśli jesteś z sierpnia, to oznacza, że masz więcej emotek niż mocy w postaciach. Tak, to jest naprawdę bardzo zabawne, no ale jeśli rzeczywiście jesteś z tego sierpnia, to najprawdopodobniej ciągle spamisz jakimiś randomowymi emotkami, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego, no ale po prostu spamisz sobie tymi emotkami, spamisz sobie tymi pinami i nikt nie wie po prostu dlaczego. Po prostu masz taki fetysz, po prostu lubisz sobie używać pinów, nie wiadomo z jakiego powodu. Tak o, sobie po prostu wszystkie piny po kolei dajesz. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest rzeczywiście wrzesień. I jeśli jesteś z września, to oznacza, że jesteś bardzo risky graczem, jesteś bardzo ryzykownym graczem i na pierwszy rzut oka wydajesz się naprawdę bardzo dobrym graczem, ponieważ zazwyczaj jak ktoś gra bardzo ryzykownie, to najprawdopodobniej jest po prostu dobry w tą grę i jest w stanie coś zaryzykować, ale w twoim przypadku, no powiedzmy, że nie zawsze wychodzi ta ryzykowna gra, więc jeśli rzeczywiście jesteś z września, to często grasz ryzykownie, no ale nie zawsze to ci wychodzi. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest październik i jeśli jesteś z października, to oznacza, że uwielbiasz grać z randomami i dziwisz się, że nigdy nie wygrywasz. No tak, no nie ukrywajmy, gra z randomami nie jest zawsze najmądrzejszą grą. Wiem, że kiedyś mówiłem, że randomy czasem są spoko, ale jeśli trafisz dobrego randoma, to nie jest tak, że każdy random jest taki sam, więc przez to jeśli lubisz każdego randoma, co jest omylne, ponieważ no nie da się lubić każdego randoma, każdy random jest po prostu inny, no ale jeśli lubisz grać z randomami, to najprawdopodobniej zawsze jesteś zdziwiony, dlaczego przegrywasz. I ja tutaj ci przychodzę z informacją, że przez to, że sądzisz, że gra z randomami jest spoko, no czasami jest spoko, jeśli trafi ci się dobry random, ale jeśli ci się trafi słaby, no to naprawdę jest lipa. Dobra, przejdźmy do następnego miesiąca i następny miesiąc to jest listopad. Jeśli jesteś urodzony w listopadzie, to oznacza, że do każdej gry wchodzisz, jakbyś grał jakiś turniej, nie wiadomo o co, jakbyś grał turniej o milion dolarów po prostu. Tak rzeczywiście się zachowujesz, jak grasz zwykłą grę solo showdowna, jakby to była gra o wszystko. Takie osoby też są nazywane napoceńcami i tak właśnie nazwałbym osobę, która urodziła się w listopadzie, która po prostu ciągle traktuje każdą grę w Brawl Starsie jako taka najważniejsza gra na świecie, która będzie decydować o śmierci i o życiu. No tak po prostu jest. Dobra, przejdźmy do ostatniego miesiąca. No i ostatni miesiąc to jest grudzień. Jeśli jesteś z grudnia, to oznacza, że zawsze grasz do późna w nocy w Brawl Starsie, a później się dziwisz, że podczas dnia jesteś niewyspany. Takich osób jest dużo i obstawiam, że nie są to tylko osoby z grudnia, więc jestem ciekawy, jak to w rzeczywistości wygląda. Czy rzeczywiście tylko osoby z grudnia późno idą spać i później są niewyspane, no ale przynajmniej Takie osoby mają wymaksowane konto i zawsze mają dobrą ilość e, pucharków, więc jeśli jesteś z grudnia, najprawdopodobniej również masz całkiem dobre e, konto. Dobra, mam nadzieję, że wam się to zestawienie podobało. Koniecznie napisz w komentarzu, czy te miesiące się zgadzają z tym, co rzeczywiście u ciebie jest w Brawl Starsie. No i napisz, jaki miesiąc do ciebie najbardziej pasuje. Dobra, to na tyle, no jelo.